Tam trzeba wpisać, ile paszport tam jest ważny i wyskakuje mi powiadomienie, że odprawy online w takim wypadku nie można zrobić, bo jest ważny o jeden dzień paszport ważny mniej niż 6 miesięcy. Więc utknęliśmy. Utknęliśmy w tym, że nie możemy dolecieć do tego Kuala Lumpur i tam ubiegać się o wizę tajską. Wiecie, co się okazało? Że do Japonii samolotem można pojechać, jeżeli paszport jest ważny przynajmniej 4 miesiące. I wtedy mało z krzesła nie spadłam, bo myślę sobie, ten Filip to jednak ma taką jakąś siłę sprawczą i tak sobie wymyślił tą Japonię i pomimo tego, że no nie mogliśmy z tego względu, czy takiego, czy finansowego, czy dokumentów, to się okazuje, że jedyne wyjście, jakie mamy, to wsiąść w samolot do Japonii, <laughs> bo tam po prostu przyjmują tę linię, że można. No i tak o tej 3 rano myślę, mój syn jutro się strasznie ucieszy, jak powiem mu, że jedziemy do Japonii, bo no, gdzie indziej nie da się. Mówi, mamo, to chyba jest najlepsze, co mogło mi się w życiu przydarzyć, że ja sobie to tak wymyśliłem i że wszystko jakby wygląda na to, że polecę <laughs> do Japonii i tam będę musiał zostać. I już zaczął sobie szukać. Mówię, nie, nie lecimy nigdzie, idź spać, nie lecimy. No i wszyscy poszli dalej spać.